Medytacja Świątynia Miłości prowadzi Grażyna Adamska. Weź trzy głębokie oddechy. Rozluźnij ciało. Z każdym wdechem poczuj, jak czysta energia wpływa do Twojego ciała. Z każdym wydechem zużyta, stara energia uchodzi z Ciebie. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Skup się na swoim oddechu. Poczuj swoje płuca. Oddychaj równo i harmonijnie. Przenieś teraz uwagę na swoje serce. Jak bije i otoczone jest energią bezwarunkowej miłości w postaci boskiego światła. Zauważ, że połączony jesteś z energią czystej, bezwarunkowej miłości wszechświata. Poczuj, że to właśnie Ty jesteś tą energią. Przenieś się teraz do swojego wymarzonego miejsca, do swojej świątyni miłości. Rozejrzyj się dookoła i poczuj sobą to miejsce. Czy jest to pomieszczenie, czy otwarta przestrzeń? Czy jest małe, czy ogromne? Czy jest ciemne, czy jasne? Czy ciepłe, czy może chłodne? Jak się czujesz w swoim wewnętrznym azylu? Czy czujesz jakiś zapach? Co to jest? Czy możesz czegoś dotknąć? Jaką to ma fakturę? Czy możesz czegoś posmakować? Jaki to ma smak? Czy otacza ciebie coś niezwykłego? Co to jest?
Wyobraź sobie teraz kobietę i mężczyznę, twój męski i żeński aspekt człowieczeństwa. Poczuj w sobie żeńską i męską energię. Która z nich jest tobie bliższa? Jak wygląda kobieta, a jak mężczyzna? Jaka relacja panuje między nimi? Co czujesz? Jak ich odbierasz? Jakie emocje towarzyszą ich spotkaniu? Z jakim żywiołem utożsamia się twoja żeńska energia, a z jakim męska? Jaka relacja panuje pomiędzy tymi żywiołami? Wyobraź sobie teraz, jak energia bezwarunkowej miłości prosto ze źródła wszechświata spływa na kobietę i mężczyznę. Jak ich oplata i łączy. Poczuj, jak twoja esencja męskiej i żeńskiej energii łączą się ze sobą. Stanowią jedność. Tworzą harmonię. Równoważą się. Poczuj, jak energia bezwarunkowej miłości rozświetla twoją świątynię miłości. Jak promienie boskiej energii rozpływają się po całym pomieszczeniu, po całej powierzchni, po całej przestrzeni. Poczuj w sobie jedność. Jesteś jednością. Poczuj w sobie równowagę. Jesteś równowagą. Poczuj w sobie harmonię. Jesteś harmonią. Poczuj w sobie czystą, bezwarunkową miłość. Jesteś miłością. Poczuj, jak twoja żeńska i męska energia łączą się w objęciach miłości bezwarunkowej. Tworzą jedność, tworzą harmonię, tworzą równowagę, są miłością. Zapamiętaj to uczucie. Gdy będziesz gotowy, wróć do tu i teraz.